Instytut Lingwistyki przedstawia Angielski dwa zero.
Cześć, Magda Ali, Instytut Lingwistyki, seria Angielski dwa zero. Nadszedł czas na Present Simple w pięć minut. Czas teraźniejszy simple, czyli prosty. Żeby był seriously simple, zapamiętaj, że używasz Present Simple do opisywania pięciu rzeczy. Pierwsza z nich to twoja słodka, szara rutyna, czyli czynności, które często wykonujesz i się powtarzają w twoim codziennym życiu. Skojarz sobie Present Simple z takim dniem świstaka. Przykłady codziennej rutyny informatyka Mietka to na przykład I play Diablo until five A M every morning. Gram w Diablo do piątej każdego ranka. I usually drink coffee with Baileys for breakfast. Zazwyczaj piję kawę z Baileysem na śniadanie. Present Simple jest w miarę prosty w obsłudze. Podmiot, czyli powiedzmy jakaś tam osoba, plus podstawowy czasownik, no i reszta zdania. Ale teraz
Atencjon!
Mietek works from three P M to ten P M. Mietek pracuje od piętnastej do dwudziestej drugiej. Na szczęście ma pracę zdalną, thanks to our sponsor COVID nineteen. Ale oprócz szczęścia Mietka, widzisz pewnie, że coś tu się zmieniło przy czasowniku. Doszła jakaś przybłęda literowa. He works from three P M to five P M. Przyczepiło się S do czasownika. O co chodzi? W trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli przy he, she, it, do czasownika dodajesz końcówkę S. I w sumie to jedyny taki chochlik do zapamiętania, kiedy budujesz zdania w Present Simple. Introwertyk Mietek ma koleżankę z Tindera, Naomi. She plays The Witcher three every Saturday. Ona gra w Wiedźmina trzy w każdą sobotę. Niestety tylko w soboty, bo tylko wtedy pacjenci mogą korzystać z komputerów.
W psychiatryku.
I want to break free.
O, Freddie chce się uwolnić. Naomi wants to break free too. Naomi też chce się uwolnić, ale lekarz i prokurator myślą, że to nie najlepszy pomysł. A co jak musisz skłamać? Jak mawiał doktor House,
Everybody lies.
everybody lies. Wszyscy kłamią. A kiedy życie nas zmusza do włożenia białych rękawiczek i dyplomacji?
Czyli jak twoja druga połowa pyta się, jak wygląda w nowym wdzianku.
You don't look fat at all, honey. Skarbie, wcale nie wyglądasz grubo. No, he doesn't watch porn films every day. On nie ogląda pornusów codziennie, nie. Zauważ, że przeczenia w powyższych przykładach różnią się. W jednym masz don't, a w drugim doesn't. Otóż we wszystkich osobach użyjesz przeczenia do not, w skrócie don't, ale przy trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli znowu he, she, it, powiesz does not, w skrócie doesn't, zamiast don't. Jeśli zapamiętałeś chochlika w postaci literki S, którą dodajesz do czasownika przy he, she, it, to wiedz, że jest to ten sam, tylko że przy przeczeniach dodajesz go do do a nie do czasownika. Seriously simple. Rutyna rutyną, ale kiedy jeszcze użyjesz present simple? Druga sytuacja, w której użyjesz czasu teraźniejszego prostego, poza mówieniem o swoich nawykach, to jak mówisz ach, och, o uczuciach. Wiem, że w tych czasach trochę tak wyszły z mody, ale jak będziesz czytać jakąś starą książkę po angielsku, jakimś cudem ktoś będzie wyznawać komuś miłość, to przyda się ta wiedza, że present simple właśnie używa się do mówienia o uczuciach. Ronaldo, do you love me? Czy mnie kochasz? Yes, I love you, Pamela, but my wife really hates you. Tak, kocham cię, Pamelo, ale moja żona naprawdę cię nienawidzi. Why does she hate me, Ronaldo? Dlaczego ona mnie nienawidzi? No i tak właśnie wyglądają pytania w czasie present simple. I zwróć uwagę znowu na chochlika przy trzeciej osobie. Zamiast do użyjesz does. Does she really hate me or maybe can we have a threesome? Czy ona naprawdę mnie nienawidzi, czy może jest szansa na trójkąt? Czyli użyjesz present simple przy rutynie, przy uczuciach, a trzecia sytuacja to kiedy mówisz o ogólnych faktach i rzeczach niezmiennych. Żyjąc przez jakiś czas na powierzchni Ziemi, na pewno zauważyłeś, że water boils at one hundred degrees Celsius, czyli woda zagotowuje się w stu stopniach Celsjusza. Albo wszyscy przecież wiedzą, że dogs eat cats, czyli że psy jedzą koty. Chyba że to tylko tak u mnie na osiedlu jest. Rutyna, uczucia, fakty, a czwarta sytuacja, kiedy użyjesz present simple, to do opisywania rozkładów jazdy albo harmonogramów. W pewien sposób, w założeniu przynajmniej, to również jest coś stałego, powtarzalnego. The bus leaves at eight p m. Autobus odjeżdża o dwudziestej, ale Naomi jeszcze przez jakiś czas na niego nie zdąży. Czyli harmonogramy teoretycznie się nie zmieniają, bo są z góry raz na rok narzucane przez Ministerstwo Autobusowe. Piąte użycie present simple jest do opowiadania anegdot, dowcipów czy do komentowania wydarzeń sportowych. Women call me ugly until they find out how much money I make. Then they call me ugly and poor. Kobiety mówią, że jestem brzydki, aż się nie dowiadują, ile zarabiam. Wtedy mówią, że jestem brzydki i biedny. I dlatego to właśnie ulubiony czas komentatorów sportowych i komików. I co, zmieściłam się w pięciu minutach? Podsumowując, ale to podsumowanie już się nie liczy do tych pięciu minut. Jak chcesz, to wyłącz. To jest po prostu powtórka, bo jestem miła. Używasz present simple, kiedy mówisz o rutynie, uczuciach, faktach, rozkładach jazdy czy harmonogramach, albo do żartów, albo komentowania wydarzeń sportowych. No i pamiętaj, że do trzeciej osoby liczby pojedynczej he, she, it dodajesz s w pytaniach, odpowiedziach i zdaniach przeczących. No i zapamiętaj, everybody lies. A ty? What do you want from life and why is it pizza? Subskrybuj, napisz w komentarzu coś o swojej codziennej rutynie po angielsku. See you next week. Cześć!